Cześć. Dzisiaj odcinek specjalny, tak jak w tytule. Wiele się na ten temat mówi, pisze, wszyscy tym żyją. A wszystko przez wybory i złożoną obietnicę przez prezydenta, który powiedział, że jego obowiązkiem jest chronienie polskich rodzin, polskich małżeństw heteroseksualnych, że będzie bronić wszystkich przed ideologią L G B T. Bo L G B T to nie ludzie, tylko ideologia. A jeszcze podczas debaty prezydenckiej sam mówił, że takiego tematu w Sejmie nie ma i nie jest to istotny obecnie problem dla Polaków. Po czym sam rozpoczyna temat i podpisuje kartę rodziny. Jak dla mnie, temat wyciągnięty od czapy i wyciągnięty, żeby odciągnąć uwagę od kryzysu gospodarczego i tego, że w Europie zaczynają obniżać V A T, a u nas nie. Ale skoro się pojawił, a jest to temat wywołujący spore emocje, bo na tym polega polityka, no to wszyscy o tym mówią i o tym dyskutują. Wracając. Jestem L G B T. Dlaczego przyznaję się do tego przez internet? Bo tak mi wygodniej, łatwiej. Nie muszę patrzeć na reakcje niektórych z was, którzy mogą się oburzyć. Czasami powiedzenie prawdy, zwłaszcza o nas samych, przychodzi nam najciężej. Nie wiemy, jak zareagują nasi znajomi, najbliżsi, otoczenie, ludzie w szkole, na studiach, w pracy. Boimy się tego. A to właśnie od naszego bliskiego grona powinniśmy uzyskiwać wsparcie, zrozumienie, akceptację. Niestety, lęk i obawa związane z odrzuceniem, wyśmianiem, gnębieniem nas przerastają, bo nagle w ich oczach jesteśmy kompletnie innymi ludźmi. Nieważne, że do tej pory pytali nas o zdanie w ważnych dla nich kwestiach, zapraszali na imprezy, na urodziny, na kawę. Śmiali się z naszych żartów, wspierali i starali się rozwiązać inne nasze problemy. Teraz zmieniło się to o sto osiemdziesiąt stopni, bo jesteś pedałem. Bo ciągniesz druta innemu chłopakowi i ruchasz go w dupę, no i ciebie ruchają. Ja ci ręki już nie podam. I na pewno chciałbyś mnie wyruchać, pedale. No jakoś do tej pory nie dawałem ci takich przesłanek, ani nie robiłem nic w tym kierunku. Poza tym sam nic nie podejrzewałeś. Zresztą nawet my, pedały, jesteśmy wybredne i byle gówna nie dotykamy. Nie musicie się, nie musicie się, drodzy heteroseksualni, wysportowani, macho, aż tak schlebiać. Poza tym sami krzyczycie jebać pedałów, więc jakieś kompleksy na tym punkcie musicie mieć. Problem z byciem szczerym i ujawnianiem się jest bardzo powszechny w wielu środowiskach. Prosty przykład. Stand-up i komicy. Ile razy na scenie środowiska homoseksualne są wyśmiewane, wielokrotnie w sposób chamski, wulgarny, stereotypowy, ale ludzi to bawi. Ilu z komików po takim występie bawiło się ze mną na afterze i nie miało ze mną problemów, ściskali się ze mną, nazywali swoim bratem, rodziną? Uwierzcie, wielu.
Ilu z nich powie to samo po tym wyznaniu? Odpowiedzcie sobie sami. I jasne, scena to miejsce, gdzie żartujemy ze wszystkiego, jedziemy po bandzie, nie oszczędzamy nikogo. Tylko że zawsze trafimy na drażliwy dla nas temat i nie będziemy się z czegoś śmiać, uznamy coś za głupie. Każdy z nas ma taki czuły punkt, czułą sferę, której nie chce dotykać albo z niej żartować, bo nie wypada albo nie powinno się. Gdyby tak było, teraz powinniś, powinniśmy się śmiać tylko z białych i heteroseksualnych, ale to chyba nie o to chodzi. Powiedzcie mi, czy to, że jestem L G B T, wpływa jakoś na to, w jaki sposób opowiadam żarty, różne historie? Czy zmienia to teraz w jakiś sposób waszą percepcję, odbiór mojej osoby, mojego alter ego na scenie czy na YouTubie? Kiedyś byłem śmieszny, a teraz już nie będę? Dlaczego? Od teraz pierwsze skojarzenie ze mną to o, to ten pedał. Tak będzie. Tak jest z wieloma osobami homoseksualnymi w przeróżnych branżach. Nieważne osiągnięcia, sukcesy. O, to ten pedał. Macie tak? Albo zetknęliście się z takim zachowaniem? No i o kim to świadczy dobrze, a o kim źle? Ten pedał osiągnął na tyle dużo, że to o nim mówią i piszą, a ten, który wyzywa, leży na zapierdziałym fotelu i komentuje czyjąś orientację. To są jego osiągnięcia. Być gorszym od pedała. Można upaść niżej? Każdy z nas jest inny. To banał. Banał, który jednak, jak widać, należy powtarzać i wpajać wszystkim, bo boimy się inności. Komuś podoba się coś innego niż mnie? <gasps> Muszę go zwyzywać i wyśmiać, bo jak on śmie nie lubić tego, co ja? Metallica to gówno? Pewnie, idź posłuchaj sobie Justina Biebera, ty pedale. Czy nie tak wyglądają dyskusje w internecie? Panuje tam niebywały ściek, gdzie ludzie dają upust emocjom i wyzywają siebie nawzajem, a nic z tego nie wynika. I tak ma wyglądać postępowość, ten mityczny zachód, do którego dążymy? Jeżeli mamy ten kompleks Zachodu, to chciałbym zaznaczyć, że na Zachodzie panuje też większa tolerancja do osób o odmiennych poglądach, gustach, orientacji. Dlaczego boimy się rozmawiać o polityce przy stole z rodziną? Bo boimy się, że zaraz ktoś się pokłóci. Polityka doprowadziła do tego, że jesteśmy w stanie bardziej bronić partii politycznej niż członków własnej rodziny. A o tym chyba zapominamy. Nie zliczę ilości przypadków, gdzie mówi się, że homoseksualizm to choroba, że trzeba to leczyć. Czym chcecie to leczyć, wielce oświeceni? Pamadolem? Witaminą C? Prozakiem? Skierowaniem do psychiatry, psychologa? To jest wasza pomoc? Odsyłanie do lekarza, tak jak w przypadku grypy?
Przecież my nie wybieramy swojej orientacji. To nie jest tak, że nagle stoimy przed wyborem jak w piątek w Tesco. Pijemy wódkę czy whisky? Wybierasz i po sprawie. Nie. Z tym się człowiek rodzi, uświadamia to sobie na różnym etapie życia. Prędzej czy później. I nie wyleczy się tego żadnymi lekami czy elektro- elektrowstrząsami. E, zabiorę cię do burdelu, to się hehe wyleczysz. A może ja cię zabiorę do gejowskiego klubu? Może tobie się spodoba. Skąd wiesz, jak nigdy nie próbowałeś? Co? Z facetem? Tfu, nigdy w życiu. No ale jakbym zobaczył dwie dziewczynki całujące się, no to co innego. Co jest niby w tym innego? To też homoseksualizm. A to się, proszę państwa, nazywa szowinizm. Zresztą fantazje o trójkącie z dwoma dziewczynami to chyba najskrytsze marzenia facetów, ale głośno o tym nie powiedzą. Każdy jest inny. Z innością stykamy się od wczesnych lat. W przedszkolu, kiedy jakieś dziecko zachowuje się inaczej, wygląda inaczej, jest w pewnym stopniu niepełnosprawne i jest odtrącane przez resztę grupy. Jest wyśmiewane, nie chce wracać do przedszkola, bo inni się z niego śmieją. W szkole, jeżeli ktoś się inaczej ubierze, pomaluje włosy albo wyzna komuś, że chyba jest homo, jest atakowane, gnębione, wyśmiewane. W dobie internetu może zostać zmiażdżone psychicznie. Niestety, odsetek samobójstw wśród nastolatków z tego powodu wzrósł. Tylko dlatego, że ktoś odstaje od normy, nie jest jak inni, nie jest taki sam jak ty. I to jest powód do obrażania, do wyszydzania, do bicia? Kto tak powiedział? Od kiedy jest na to ciche przyzwolenie? I kto za to wszystko jest odpowiedzialny? My. My, społeczeństwo, rodzice, którzy powinni edukować, tłumaczyć świat, różne zjawiska, przede wszystkim uczyć tolerancji dla jakiejkolwiek inności, która w żaden sposób nas nie obraża ani nie narusza wolności osobistej. Pamiętajcie o tym. Ilu z was wstydzi się przyznać przed kimś o swoich upodobaniach, nawet takich drobnych jak gust muzyczny? Bo co powiedzą inni? Im częściej będziemy o tym informować, tym bardziej wpłyniemy na świadomość ludzi. Nie mówię tu od razu, żeby być jak studenci prawa i zanim się przedstawić, powiedzieć komuś, że jest się L G B T, ale z czasem, w dobrym momencie, kiedy uznamy to za słuszne, powiedzieć i ewentualnie edukować czy uświadamiać ludzi wokół nas, że takie osoby istnieją i normalnie funkcjonują.
Może podam wam głupi przykład, ale tak, taki mi się nasunął. Spójrzcie na przypadek disco polo. Zdecydowana większość osób uważa ten rodzaj muzyki za obciachowy, wiochę i powinno się to zdelegalizować. Ale jak się wszyscy popiją, to nagle do tego tańczą, znają na pamięć, na weselach jest to motyw przewodni. I patrzysz po tych ludziach i masz takie... Co jest? Czy wy niedawno nie mówiliście, że to muzyka dla podludzi, a nagle do niej tańczycie i znacie wszystkie teksty na pamięć? O co w tym chodzi? Dlaczego nie jest tak, kiedy mówimy wam o swoich upodobaniach? Nie tolerujecie tego? Jesteśmy gorsi od disco polo? Wydaje mi się, że chyba nie. Może z głosu czasami brzmimy podobnie, ale jednak to nie to. To taki żart na rozluźnienie. Mam nadzieję, że odbiór mojej osoby po tym wyznaniu pozostanie taki sam, że nie odwrócą się ode mnie znajomi, rodzina, bo jestem ciągle tym samym człowiekiem od dwudziestu kilku lat. A to, że kocham inaczej, traktuję jako szansę do walki z nierównościami. Moje występy będą takie same, to nie będzie inna osoba na scenie. Żarty w towarzystwie będę wypowiadać ja, a nie ktoś inny. Przy stole będzie siedzieć ten sam człowiek. To od was zależy, jak będziecie patrzeć na mnie od tego momentu. Momentu, w którym postanowiłem się ujawnić, ale nie będę o tym mówić wszędzie i nie będzie to jedyny temat do rozmowy. Bo są ciekawsze tematy do rozmowy. Bo jestem normalnym człowiekiem, z którym do tej pory nie miałeś problemu i współżyło, to nie jest teraz dobre słowo, jeśli słuchają mnie mężczyźni, żyło się normalnie. I niech tak pozostanie. I na koniec. Kłamałem. Nie jestem L G B T, nie jestem osobą homoseksualną. Ten zabieg zastosowałem celowo. Chciałem, żebyś moją argumentację słuchał z myślą, że jestem osobą L G B T. I teraz pytanie. Czy odebrałeś ten odcinek inaczej? Czy odczułeś do mnie niechęć tylko z powodu mojej orientacji? Na te pytania musicie odpowiedzieć sobie sami. Jeżeli ktoś się oburzył, że oszukuję, to przepraszam. Ale ile jest takich osób, które wstydzą się o tym mówić, a może jakimś cudem ja do nich dotrę i pokażę im, żeby nie wstydzić się swojej orientacji? Bo o tolerancję trzeba walczyć i nie bać się krzyków tych, którzy mają zamknięte głowy. Szkoda na nich czasu. A o swoje szczęście zawsze trzeba walczyć. Do końca. Czego wam z całego serca życzę. Bądźmy tolerancyjni i otwarci na innych. Cześć!